Mówię do mikrofonu, Państwo słyszą mnie normalnie, ale dzięki temu nasza artystka słyszy mnie doskonale tam, gdzie się w tym momencie znajduje. Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Białostockiego Ośrodka Kultury w najmniejszej galerii, do jakiej możemy Państwa zaprosić, czyli w galerii Sześciu Ram. Ja się może przesunę, to będą Państwo widzieli naszą dzisiejszą artystkę. Witam serdecznie w Galerii Sześciu Ram, w której tym razem prezentujemy pracę Misi Ochrymiuk, młodej artystki związanej z Podlasiem, długo współpracującej również z nami jako wolontariuszka, a jeśli chodzi o jej artystyczną drogę, to jest absolwentką grafiki na Wydziale Architektury Politechniki Białostockiej tutaj w Białymstoku, rodzinnie związana również z Trójmiastem, co jak mogli Państwo zauważyć, przewija się też w jej pracach. Jest z nami wirtualnie, ponieważ aktualnie mieszka i realizuje się w Berlinie. I nie będę przedłużała, będę chciała oddać głos jej samej, by opowiedziała trochę więcej o tym, co tworzy, jak tworzy i co stara się opowiedzieć swoimi pracami. Ja tylko teraz w związku z tym, że sytuacja jest dosyć niestandardowa i spotykamy się za pośrednictwem tej kamery, tego telewizora i dobrego łącza internetowego, chciałabym Państwa zaprosić tu bliżej na środek, by też artystka mogła Państwa widzieć, kiedy oddam jej głos. Ja tymczasem wyłączam mikrofon, zapraszam do częstowania się napojami. Część z Państwa może rozczaruje, część z Państwa być może zachęcę. To nie są napoje alkoholowe, to są pyszne lemoniady i oranżatki, także Można sobie umilić w ten sposób ten krótki moment. A ja już oddaję głos artystce. Zapraszam tutaj bliżej, tak w obręb schodów, to będzie na pewno bardzo miło Michalinie zobaczyć wszystkich Państwa i przynajmniej w taki sposób spotkać się z Państwem.
Dobrze, dzień dobry, czy mam już głos?
Tak?
<laughs> Czy mnie słychać?
Tak? Dobrze Cię słychać, wszystko jest w porządku.
Nie słyszę cię, Monika, masz chyba wyłączony mikrofon.
Wyłączyłaś mikrofon i będzie się słyszeć.
Ale włączyłam potem przecież.
To już teraz zacznę.
Tak?
Tak, tak. Słychać.
Dobrze, to już witam Państwa bardzo serdecznie. Na początku chciałam podziękować w ogóle Białostockiemu Ośrodkowi Kultury i Monice też personalnie za zaproszenie mnie, jest mi bardzo miło. Niestety nie mogłam się pojawić, ale udało nam się to rozwiązać, także dziękuję wszystkim, którzy byli zaangażowani w robienie tej wystawy. Dziękuję też Państwu tutaj za przyjście. Jeśli chodzi o moje powiązanie z Białymstokiem, to tak jak Monika wytłumaczyła, ja w Białymstoku mieszkałam przez mniej więcej 4 lata, studiowałam na Politechnice Białostockiej, realizowałam się też artystycznie, kulturalnie, trochę na festiwalach, trochę w życiu białostockim. Wszystkie te prace, które Państwo widzą, poza jedną, tą taką najbardziej pomarańczową, powstały właśnie w tym okresie, kiedy w Białymstoku mieszkałam. Także to też taka ciekawostka. We wszystkich pracach widać różne emocje, różne kolory. Tutaj jeśli chodzi o interpretację, można zadawać pytania, można też samemu sobie jakieś teorie tworzyć. Także to chyba tyle z mojej strony. Jeśli są jakieś pytania, to oczywiście zapraszam do dyskusji też.
Ja Państwa zachęcam, jeżeli ktoś z Państwa chciałby o coś zapytać, ja tu już kilka pytań usłyszałam w kuluarach o niektóre z prac, to ja po prostu przekażę Państwu mikrofon, bo to jedyna szansa, by się skomunikować z Michaliną i śmiało można pytania zadawać, śmiało można też wędrować po tej naszej małej przestrzeni galeryjnej i czuć się bardziej swobodnie niż onieśmielona ja w tym momencie. A skoro pytań nie ma, to ja może Cię zapytam o to, o co zapytało mnie kilka osób wcześniej, obserwując tę pracę po mojej prawej stronie, której teraz nie widzisz, muszę Ci się ją opisać. To jest praca o komforcie.
Tak, tak.
<laughs> Praca o komforcie. Co czułaś, robiąc to? Mam na myśli, czy jest w tym jakaś przewrotność ukryta, ponieważ część osób czuje się dobrze i przytulnie, i czuje się przytulona i ogrzana, patrząc na ten obraz. Część osób jednak wyczuwa w tym jakąś ironię i to słowo, te opowieści o komforcie może nie do końca komfortu jako takiego dotyczą, a bardziej jego poszukiwania. Więc takie pytanie złożone.
Odpowiedź będzie dość prosta, ponieważ większość moich prac powstaje w momencie, kiedy jakby posiadam jakieś emocje w sobie, czasami trudne, czasami łatwe, czasami przyjemne, czasami nie i trzeba je po prostu gdzieś wyrzucić, więc najlepiej zrobić to właśnie w formie takiej artystycznej i ta praca Komfort powstała tak właśnie w takim procesie wyrzucania emocji. Wydaje mi się, że było to po prostu komfort z bycia we własnych emocjach, posiadania własnych emocji, więc tutaj nie jest to jednoznacznie określone, czy to były emocje bardziej pozytywne, czy bardziej negatywne, tylko bardziej takie siedzenie ze swoimi emocjami i wsłuchiwanie się w siebie, niezależnie od tego, jakie te emocje są. Także bardzo cieszy mnie, szczerze mówiąc, że właśnie taki różny tutaj odbiór jest tej pracy.
A też zauważyłam, że w wielu Twoich pracach pojawia się taki wątek wymiany, takiego przelewania jakiejś energii, może wymiany międzyludzkiej. Też zastanawiam się, jak to jest i jak duży wpływ na to ma to falowanie, w którym prawdopodobnie dorastałaś naszego Bałtyckiego Morza, na którym pewnie spędziłaś sporo czasu. Ten wodny wątek jeszcze, gdybyś mogła rozwinąć troszkę artystycznie.
Tak, pewnie. W swoich pracach tutaj akurat z tych wybranych nie jest to aż tak mocno widoczne, ale rysuję często też jakby zwierzęta morskie, głównie rekiny czy jakieś tam rybki. Ten wzór fal w tych moich liniach jest troszkę dyktowany właśnie tą taką falowością emocji, powiedzmy, bo jest to takie fajne medium, że można przekazać dużo różnych emocji, czy po prostu jakoś tak uciekawić tą pracę, ale jest to też stricte wizualne w paru <laughs> kwestiach. Po prostu ładnie wygląda, dobrze się komponuje, można tam sobie trochę fajnie to wymodelować. Także jest to zabieg, który używam bardzo często, ale czasami ze względów takich znaczeniowych, ale bardziej chyba jednak wydaje mi się wizualnie.
Jasne. To skoro Cię mam tutaj jeszcze z nami, skoro w Twojej artystycznej przygodzie pojawiło się Podlasie, pojawił się Białystok, a teraz jesteś już rozpędzona gdzieś dalej i jesteśmy w tym unikalnym momencie, kiedy możemy się Tobą pochwalić jeszcze gdzieś tam na początku Twojej drogi, a później będziemy mogli wracać, mam nadzieję, do tego momentu, kiedy będziesz już gdzieś artystycznie dużo dalej. O jakieś takie Twoje artystyczne największe marzenie chciałabym zapytać.
Marzenie. Moje marzenia artystyczne jakby skierują się bardziej ku nowym technikom. Wydaje mi się, jakby zanim przyjechałam do Białegostoku, tworzyłam rzeczy tylko i wyłącznie czarno-białe, więc wydaje mi się, że taka technika, którą odkryłam w Białymstoku, to były właśnie takie bardziej psychodeliczne kolory. A teraz jakby staram się rozwijać ku nowym technikom. Ostatnio zaczęłam tworzyć trochę więcej rzeczy ruchomych, animacji, więc wydaje mi się, że na chwilę obecną moim takim marzeniem artystycznym byłoby albo pójście właśnie w drogę animacji, albo też jakby mapowanie, czyli jakby rzucanie tych animacji na jakiś obiekt. Także to jest moje takie trochę może mało poetyckie, bardziej techniczne, ale to jest moje artystyczne marzenie na ten moment.
I bardzo dobrze, to myślę, że jest szansa, że za jakiś czas spotkamy się na filmowym Podlasiu i jeszcze z innej artystycznej strony będzie można się tobą pocieszyć. Czy Pani chciałaby zadać pytanie? Fantastycznie, oddaję głos w takim razie.
Dzień dobry, Małgorzata z Warszawy. Ja chciałam się zapytać o ten obraz z kotem. On jest dla mnie bardzo taki jakiś mroczny i taki niepokojący. Czy pani mogłaby powiedzieć, jakie emocje on, z jakimi emocjami on się dla pani wiązał? Bo po prostu on jest taki jak gdyby niepasujący do tego, co tu widzę.
Tworząc ten obraz, szczerze mówiąc, nie miałam żadnej jakby konkretnej tematyki. Ten obraz jest akurat, wydaje mi się, że chyba jedyny z tych wszystkich, który nie był takim zrzutkiem moich emocji, ale myśląc ten obraz miałam w głowie taki trochę mroczny las z takich baśni. Trochę właśnie też myślałam o Podlasiu, tak oczywiście z takim dużym, wielkim, ogromnym przymrużeniem oka, ale właśnie taki mroczny las, trochę może jakieś bajki o czarownicach, coś takiego strasznego, co się kryje w lesie. Ale tutaj ta interpretacja jest taka naprawdę, naprawdę bardzo luźna w tej kwestii.
Czyli to jest kwiat paproci z wyrastającymi z niego czaszkami.
Kwiat paproci z wyrastającymi czaszkami. Tutaj pan mówi, że tak interpretuje ten obraz i być może coś w tym jest, jednak Podlasie ma w sobie ten element tajemniczości i fantastycznie, że i baśniowości, i fantastycznie, że też w twoich pracach to Podlasie gdzieś tam się przewinęło.
Baśniowości.
Ja chciałabym teraz zapytać, czy jeszcze ktoś z Państwa miałby ochotę zabrać głos, porozmawiać, o coś zapytać? Nie. W takim razie ja mam jeszcze jedną taką serdeczną prośbę, w związku z tym, że Michalina widzi nas tylko dosłownie w tym obszarze, gdzie ja stałam. Czy na koniec mogłabym Państwa prosić, żeby Państwo podeszli i żeby pokazać, jak z wielu Państwa tutaj mamy. Tak, tak, o, super, fantastycznie, oddaję głos.
Ja chciałabym jeszcze
I troszkę do tyłu, będzie Panią widać.
Chciałabym jeszcze zapytać, czy pani pracę można jeszcze gdzieś obejrzeć? W Warszawie najchętniej, jak nie, to po prostu w Polsce. Czy jest taka możliwość?
Na chwilę obecną nie, ale że tak powiem, rozwijam się cały czas, także jeśli tylko będzie taka okazja, to dam znać. Z tego, co mi wiadomo, Monika mówiła, że będzie gdzieś tam dostępny chyba również mojego Instagrama.
Tak jest. Tutaj przy opisie wystawy można sobie zeskanować i do Instagrama Michaliny mieć stały dostęp i śledzić, co nowego misia tworzy.
Tak.
Mam nadzieję, że niedługo jakieś filmowe też tam się pojawią, w związku z tym, że jesteśmy w kinie, to no, wyczekuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby? Jeżeli nie, to Pozostaje mi podziękować za to, że miałaś ochotę połączyć się z nami w tak niekonwencjonalnej formie. I zapraszam jeszcze raz na wystawę do konsumpcji pysznych orężadek i przy okazji na pokaz filmu Zielony, który tutaj już o 21 dzisiaj się odbędzie. Ja, Misia, serdecznie Ci dziękuję, że udało nam się wykombinować to w takiej karkołomnej formie. Pierwszy raz oczywiście w ten sposób na wernisażu, więc proszę mi wybaczyć moje onieśmielenie, ale mam nadzieję, że udało nam się skomunikować i że ten czas jakoś Państwa ubogacił. Dziękuję. Dziękuję.